Siema, nazywam się Michał Dobranowski, mam siedemnaście lat, jeżdżę na deskorolce, jednym słowem mówiąc zajawa. I dzisiaj pokażę swoje umiejętności w pięć na pięć razem ze SkateBob. Pierwszy triczek, jaki pokażę, to kickflip. Podstawowy triczek, bardzo przyjemny. No i tyle. Dobra, drugi triczek to switch heel. Ma mój ulubiony trik. No, co tu więcej powiedzieć?
<laughs> Dobrze.
<laughs> Czekaj, muszę to przemyśleć.
Dobrze jest.
Dobra, trzeci triczek, jaki zrobię, to nollie flip. Też bardzo fajny trik. No, zajawa no. <laughs> Czwarty triczek to trzy sześć flip. Fajnie się go kręci. No tak, taka sztuczka widowiskowa, bym powiedział, no. Taka, no jara mnie to, jara po prostu. <laughs> I piąty triczek to big spin. Też fajny trik. Fajnie też się można zakręcić ciałem. No, nic, nic dodać, nic ująć. Pierwszy triczek, który chciałbym się nauczyć, to impost. Mam nadzieję, że tam teraz Kostek tam jeździ. O, kruka robi. Mam nadzieję, że mnie nauczy, bo on jest tu mistrzem. Drugi triczek, jaki zrobię, znaczy chcę się nauczyć, a go nie umiem totalnie, to hard flip. Też fajny trik. Trzeci triczek to late shove it. Mega mi się ten trik podoba. Myślę, że go ogarnę na pewno. No tak, jeden dzień bym sobie dał i umiem. <laughs> Dobra, dobra. Czwarty trik to nollie trzy sześć flip. Już na jedną nogę umiem w miarę. O tak, godzinka katowania i siedzi z każdej próby. No i piąty triczek to backside heel. Tam chyba dwa razy go skleiłem. Godzinka katowania i z każdej próby.
Jak wszystko.
I zakończenie, tak?
No możesz powiedzieć, że to, to tyle, to było moje pięć na pięć.
No, dziękuję bardzo za zaproszenie tutaj. To wszystko. Bardzo mi się podobało. Kozak po prostu.
<laughs> Super.